Na początek Trondheim i czwarty konkurs turnieju raw air. Poza zasięgiem Ryoyu Kobayashi Polacy daleko, najlepszy jedenasty Piotr Żyła. O szczegółach Michał Regulski.
Nic dwa razy się nie zdarza, nie było powtórki w Seefeld, gdzie dwudziesty siódmy po pierwszej serii Dawid Kubacki został mistrzem świata. Dzisiaj był na miejscu dwudziestym ósmym, wyprzedził dziesięciu skoczków i zajął ostatecznie osiemnaste miejsce. W drugiej dziesiątce czterech Polaków, tym razem najlepszy Piotr Żyła, a zatem trochę powtórzyły się zawody z Oslo. Najlepszy Ryoyu Kobayashi to dwunaste zwycięstwo w sezonie najlepszego skoczka Pucharu Świata. Troszkę popsuł święto gospodarzom, bo Andreas Stjernen, Norweg, kończył dzisiaj karierę, a zajął drugie miejsce. Jeśli chodzi o klasyfikację raw air, Kobayashi zbliżył się bardzo do Stefana Krafta na dziewięć punktów, więc o wszystkim będą decydowały loty w Vikersundzie.
Dopóki trwa sezon, sukcesy mogą przyjść. W Trondheim ich zabrakło, ale turniej raw air jeszcze się nie skończył. Na początek programu raport z Norwegii, Michał Regulski i Filip Czyszanowski.
Chcielibyśmy Państwu powiedzieć Trondheim zdobyte, ale powiemy goodbye Trondheim.
I to bez żalu.
Nie będziemy tęsknić. Znów nam nie wyszło. Dlaczego?
Taka trochę powtórka z Oslo wyszła, prawda? No właśnie, dlaczego? Na to pytanie sobie odpowiadają pewnie skoczkowie, odpowiada sobie teraz Stefan Horngacher, no bo to jest po Mistrzostwach Świata czwarty konkurs, licząc drużynowy i bez podium. I wszyscy są trochę chyba zdezorientowani w naszym sztabie, bo nie są przyzwyczajeni, nas też nie przyzwyczaili do takich wyników. Bardzo chcą, ale może jest coś w tym, co powiedziałeś dzisiaj, że tej energii im trochę brakuje.
No tak, po Mistrzostwach Świata wyraźnie uszło z naszych powietrze, chociaż twierdzą zupełnie co innego. To jest ciekawe.
No to zobaczmy, jak wyglądał dzisiejszy konkurs.
Po pierwszej serii Dawid Kubacki dwudziesty ósmy, Kamil Stoch siedemnasty. Skąd my to znamy? Z Mistrzostw Świata w Seefeld. Wtedy skończyło się złotem i srebrem. Mieliśmy więc podstawy, by liczyć na cud numer dwa.
No, niestety nie udało się.
No, że tak powiem, porównania nie ma, bo jednak e, no, przewagi z pierwszej serii były naprawdę ogromne, więc e, no, nawet, nawet o tym nie myślałem za bardzo.
Ale przez chwilę było jak w Seefeld. W finale Kubacki poleciał na sto trzydzieści cztery i pół metra i został liderem. I tak jak na Mistrzostwach Świata, długo miejsca zarezerwowanego dla prowadzącego nie opuszczał. Czekał, czekał i cudu się nie doczekał. Wyprzedził dziesięciu rywali. Dobre i to.
Ja wyjadę stąd spokojny, bo wiem, że, że to naprawdę niewiele, niewiele trzeba i te skoki będą, e, będą dalekie.
Huśtawkę w marcu przeżywa Kamil Stoch. Oslo, klęska Lillehammer, podium tuż, tuż i teraz Trondheim znów źle. Druga dziesiątka i ekspresem przez wywiady z dziennikarzami. Próbowaliśmy znaleźć przyczynę chimeryczności mistrza. Nie udało się.
No i wiem, do czego zmierzasz, że ja bym wolał zakończyć już rozmowę i Iść odpocząć i przede wszystkim wyczyścić głowę.
Rozumiemy i nie zatrzymujemy. Liderem polskiej kadry w Trondheim Piotr Żyła czekał prawie miesiąc, by znaleźć się blisko czołowej dziesiątki. Wiosna idzie, więc i Żyły lepiej jeszcze nie skreślajmy.
Trochę po, po Mistrzostwach Świata trochę się rozespałem za dużo i, i po prostu no, nie obudziłem się do końca wtedy co trzeba, ale już się budzę do życia i, i pomału zaczynam znowu pracować.
Czekamy na efekty. A dziś znów dostaliśmy dowód na to, że kryształowa kula trafiła w godne ręce. Ryoyu Kobayashi, zwycięstwo numer dwanaście w sezonie i tylko szkoda, że Japończyk zepsuł benefis Andreasowi Stjernenowi. Norweg w domu w Trondheim kończył karierę i wyprzedził go tylko Kobayashi.
Chyba się nie umie bawić, bo dlatego, że no jest niesamowity. No, wydaje się, że gdzieś ta jego forma zaczyna iść w dół i znów wystrzela. No, to jest coś niesamowitego.
Stjernen żalu do Kobayashiego nie miał. Klasa mistrza. Z podium cieszył się w towarzystwie swojej partnerki i córki.
To prawda, zawsze mogłem wygrać, ale przy takim skoczku jak Japończyk to było niemożliwe. Dla mnie ten scenariusz i tak jest wymarzony.
Stjernen chce zostać przy skokach, ale o konkretnej pracy w środowisku nie chciał jeszcze mówić. Teraz potrzebuje wyciszenia i w pełni to rozumiemy.
Ktoś z Państwa się zapyta, dlaczego tak dużo dzisiaj mówimy o Andreasie Stjernenie, ale to nie jest postać anonimowa w świecie skoków.
Nie, to jest naprawdę bardzo istotna postać dla reprezentacji Norwegii. To jest chłopak, który w Mistrzostwach Świata i na Igrzyskach Olimpijskich z drużyną zdobywał złoty medal, wygrał kryształową kulę w lotach, no i ma też naprawdę kilka solidnych wyników indywidualnych. A oprócz tego jest przesympatycznym skoczkiem i takim dobrym duchem drużyny, był przynajmniej Aleksandra Stöckla.
To prawda.
Teraz e... będzie wspierał z drugiej strony.
Dla Norwega rower się skończył, także się skończył rower kobiet.
Bo kobiety nie skaczą na mamutach.
Dokładnie tak. Kamila,
Od niedawna w ogóle na dużych skoczniach.
Kamila Karpiel, Kinga Rajda, one dzisiaj do finału nie weszły, ale ten sezon na pewno nie, mo, nie tego sezonu nie mogą uznać za stracony.
Nie, to był jak najbardziej postęp. No po pierwsze w miarę często kwalifikują się i regularnie do finałowych serii. No a przecież pamiętajmy o Mistrzostwach Świata. Szóste miejsce w miksach to naprawdę był świetny wynik.
Kamila Karpiel, rekord Polski sto dwadzieścia jeden i pół metra, ale co ciekawe, po takim sezonie może zmienić się trener.
Trener. No właśnie. Mówił o tym i Adam Małysz, i Łukasz Kruczek. Wprawdzie bez komentarza, ale gdzieś między wierszami można było wywnioskować, że rozmowy od jakiegoś czasu się toczą i mniej więcej do świąt w kwietniu będzie decyzja.
Desy... Między wierszami.
Posłuchajmy Łukasza Kruczka.
Kontrakt kończy się trzydziestego kwietnia, więc jeszcze przede mną kwestia dokończenia sezonu, e, przygotowania zawodników e, pod kolejny sezon, czyli tego, tego okresu przejściowego. I na razie tyle mogę powiedzieć, że e, z Włochami jest koniec na trzydziestego kwietnia, a reszta bez komentarza.
Cokolwiek powiesz o sytuacji obecnie kobiecych skoków w Polsce?
Wymaga dobrego dofinansowania.
Jest postęp?
No patrząc na wyniki na pewno jest postęp, tutaj nie można, nie można powiedzieć, bo wyniki dziewczyn to co skakały przede wszystkim na Mistrzostwach Świata w Seefeld i w konkursie indywidualnym i później w miksie. Tutaj punkty Pucharu Świata to jest duży krok do przodu i myślę, że, że wymaga to traktowania jak najbardziej jako poważnej dyscypliny sportu także u nas w kraju.
My do Vikersund ruszamy jutro, a zdaje się, że nasi skoczkowie są właśnie w powietrzu.
Powinni być zgodnie z planem, tak, już w powietrzu. O dwudziestej drugiej trzydzieści miał być punktualnie wylot, ale czasami zdarzają się przy takich dużych karawanach opóźnienia. Jeszcze podróż do Drammen, bo Vikersund jest tak naprawdę małą mieściną i tam nie ma po prostu tak dużego hotelu, a trzeba się zregenerować, bo jutro już dwie serie treningowe i prolog przed weekendem ostatnim Raw Air.
No dobrze, to jeszcze kilka suchych liczb, klasyfikacja roweru i Pucharu Świata. Ty masz to ponoć w małym palcu.
Tak mi się wydaje, ale mam nadzieję, że się nie pomylę. Stefan Kraft pozostał po dzisiejszym konkursie liderem. Jego przewaga nad Ryoyu Kobayashim stopniała do dziewięciu już tylko punktów. Natomiast większe straty poniósł dzisiaj Robert Johansson. Między tą trójką na pewno rozstrzygnie się walka, kto zgarnie główną nagrodę. Pamiętasz, ile to?
sześćdziesiąt tysięcy euro, takiej kwoty to się nie zapomina.
No właśnie, no i niestety Polacy w tym roku nie wezmą udziału w tym wyścigu. Kamil Stoch na szóstym pozy- na szóstej pozycji, no a co jeszcze gorsze, stracił drugie miejsce w Pucharze Świata. Kraft dzisiaj po swoim trzecim miejscu wyprzedził naszego mistrza.
No dobrze, zobaczymy, jak to będzie się wszystko toczyć. Do zobaczenia jutro w Vikersund.
Kłaniamy się z Trondheim.